Przymierze Boga z Noem. I powiedział Bóg do Noego: wyjdź z arki. W tym momencie nie było szczęśliwszego człowieka niż Noe. Cały czas wierzył, że Pan Bóg ich nie pozostawi. Po długim czasie milczenia rozległ się przyjazny głos Stworzyciela. Prawie rok ludzie i zwierzęta spędzili w zamkniętej arce. Dlatego bardzo się ucieszyli, że mogą znowu stanąć na ziemi. Najpierw Noe i jego synowie pomogli opuścić arkę zwierzętom i ptakom, które szybko zniknęły im z oczu. Potem cała rodzina wyszła ze statku. Musieli zejść z góry, na której zatrzymała się arka, i znaleźć sobie wygodne miejsce do zamieszkania. Żeby podziękować Panu Bogu za ratunek, Noe zbudował ołtarz. Złożył na nim ofiarę ze zwierząt i ptaków i w szczerej modlitwie poprosił Boga, by przyjął te dary. Pan Bóg widział serce Noego, w którym rzeczywiście była wdzięczność dla Stworzyciela. Noe kochał Boga, wierzył Mu i chciał Mu służyć. Jednak nie miał jeszcze odnowionego serca i nie wiedział, jak może żałować za swoje grzechy, ale Pan Bóg oczyścił jego serce i napełniło się ono szacunkiem do Niego. Oprócz tego Pan Bóg obiecał ludziom, że już nigdy nie będzie potopu na ziemi, a przypomnieniem tego jest piękna, kolorowa tęcza, którą umieścił na niebie. Ty też czasami możesz zaobserwować tęczę. Kiedy będziesz ją widział, przypomnij sobie Bożą obietnicę. Tęcza to symbol wierności Boga. On zawsze dotrzymuje swojego słowa. Na podstawie pierwszej Księgi Mojżeszowej, rozdział 8, wersety od 15 do 22 oraz pierwszej Księgi Mojżeszowej, rozdział 9, wersety od 1 do 17 oraz Psalmu 66.
Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.